Doktor Andrzej Olechowski jest niezależnym kandydatem na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Zwrócił się do nas, zwykłych ludzi, z prośbą o pomoc. Tak powstała idea wolontariatu, wolontariatu Andrzeja Olechowskiego. Postanowiliśmy porozmawiać z częścią wolontariuszy z tego oddziału na temat tego przedsięwzięcia. Dlaczego postanowiłeś dołączyć do wolontariatu Andrzeja Olechowskiego?
Inni kandydaci na prezydenta opierają swoją kampanię na partii. Na partii większej, mniejszej. Tutaj Olechowski opiera na wolontariacie, co jest pomysłem, myślę, ciekawym, ale w Polsce bardzo ciężkim, bo wolontariat jest w Polsce źle kojarzony. Ale tutaj mamy świadomość tego, że robimy coś fajnego, coś ciekawego, że to ma przełożenie na życie polityczne.
Zdecydowałem się pomóc, ponieważ uważam, że jest to bardzo fajna sprawa. Można zdobyć dużo doświadczenia, a także można realnie pomóc człowiekowi jakoś, który może zostać prezydentem. A ponadto możemy, mogę sobie odrobić praktyki studenckie, jako że jestem studentem politologii, myślę, że to jest kolejny plus tego.
Myślę, że to jest świetny sposób na sprawdzenie swoich możliwości dla nas, młodych ludzi, studentów. Można poznać także wielu, wielu ludzi, no i zdobyć to cenne doświadczenie. Dlatego między innymi biorę w tym udział.
Jestem w wolontariacie pana Andrzeja Olechowskiego, ponieważ chciałam zdobyć doświadczenie w organizowaniu kampanii wyborczej, ponieważ interesuję się marketingiem politycznym. Chciałam także zobaczyć, w jaki sposób odbywa się organizowanie kampanii od kuchni. Popieram także pana Andrzeja Olechowskiego, ponieważ uważam, że jego koncepcja prezydenta bezpartyjnego jest obecnie najlepszą na rynku politycznym. I uważam, że prezydent niezwiązany z żadnym obozem politycznym, z żadną partią, może być prawdziwym przedstawicielem narodu i Polaków.
Jestem wolontariuszem, ponieważ popieram pana Andrzeja Olechowskiego. Uważam, że jego program wyborczy jest najlepszy oraz że jest to jedyny kandydat, który pozwoli nam na uniknięcie dalszych podziałów na P O i PiS, które są partiami skłóconymi, co nie, nie przyczynia się dobrze polskiej scenie politycznej.
Uważam, że Andrzej Olechowski jest jedynym sensownym kandydatem w tych wyborach. Poza tym daje nam możliwość spełnienia się zawodowo, daje nam w miarę wolną rękę. Możemy pokazać, co potrafimy, żaden inny kandydat nie dał nam tej szansy.
Przede wszystkim idea wolontariatu, idea społeczeństwa obywatelskiego jest mi bardzo bliska. Uważam, że ludzie powinni kształtować społeczeństwo, kształtować rzeczywistość polityczną wokół siebie, a nie tkwić w stagnacji oraz w marazmie. Uważam również, że Andrzej Olechowski jest jedynym kandydatem, który odzwierciedla moje poglądy polityczne i jest to jedyny kandydat, na którego będę mógł zagłosować w zgodzie z sobą i ze swoją moralnością.
Wolontariat Andrzeja Olechowskiego jest nadal otwarty. Jeżeli podzielasz nasze zdanie, możesz wstąpić w nasze szeregi.